Koszt instalacji off-gridowej. Tak mniej więcej grafikę zrobiłem. Zaczynamy od paneli. Panele kupowane używane na Allegro wszystkie. Niektóre tam podczas licytacji, niektóre kup teraz. Przynajmniej z początku były fajne oferty. Nie było dużego zainteresowania. To trochę kupiłem używek za fajną cenę. Gdzie nawet koszt wysyłki był wyższy niż, niż panela. No to zaraz puszczę grafikę w tle. To będzie widać mniej więcej, ile to kosztowało. Już kiedyś robiłem ten film też. Chociaż jeszcze parę paneli dokupiłem w międzyczasie. No i to wyszło trzy tysiące sześćset złotych za cztery przecinek dwa kilowatopika. Myślę, że nie ma tragedii. Dość fajna cena. Przewody, no trochę nawet sporo wyszło. Ale tutaj trzeba właśnie wziąć pod uwagę, że no mam dużo puszczonych przewodów. Jest instalacja niskonapięciowa, duże są amperaże, no i się grzały przewody. To musiałem trochę ich puścić. Nie wiem, teraz chyba szesnaście milimetrów kwadrat w sumie jest. W każdym razie pięć nitek, pięć razy sześć, tak. No to trochę wyszło, chociaż kiedyś to nie były takie drogie. Teraz ostatnio kupowałem to sześć, pięć złotych za, za szóstkę. O przekroju sześć milimetrów kwadrat. Czyli strasznie podrożały. W sumie jak wszystko. No to swoją różnicę też zrobiło. Gdybym zrobił jakąś wysokonapięciową, tak naprawdę musiał tylko, nie wiem, z dziesięć metrów po dziesięć metrów puścić jednego i drugiego. To by znacznie taniej wyszło. No tu przewody, no i jeszcze oczywiście te rozgałęźniki M C cztery, te na trzy, na cztery. Też ich dużo kupiłem, a to też swoje koszta robił. Bo taki, nie wiem, na dwa to chyba nawet osiemnaście złotych płaciłem. A na cztery to pięćdziesiąt coś nawet. Parę mi zostało nawet teraz, jak już przeszłem troszkę na wyższe napięcie. No to trochę był właśnie błąd tego. I to też robi koszt. Bezpieczniki i tym podobne. No wiadomo, że za same jakieś tam zwykłe esy by nie wyszło siedemset złotych. No a tu też doszły właśnie chyba w tym podliczeniu. Tu też tak tyle jest tych rzeczy, że już nie, nie pamiętam gdzie co do czego dorzucałem, ale, ale tu busbary doszły właśnie, jakieś przełączniki, być może nawet przewody jakieś takie do akumulatorów grube. Czyli to też swoją cenę zrobiło. Sinus tysiąc S, czyli moja pierwsza przetwornica. Kupiona, używana, pięćset sześćdziesiąt złotych. Wydane. No, za długo nie, nie posłużyła mi, znaczy jest sprawna, działa dalej. Myślałem, że coś się z nim dzieje, ale to chyba wina była akumulatora.
Na razie stoi i do jakichś tam ładowania dwunastowoltowych wykorzystuję. No ale oczywiście też się podliczam do kosztów. Nawet takie rzeczy, których już nie używam. Nadal stoją, czyli nie sprzedałem. Jakbym sprzedał, to może w sumie bym odjąć część wydatków. Akumulatory A G M, czyli takie, w których elektrolit jest związany w matach z włókna szklanego. Takie budowałem właśnie z początku system. Myślałem, że to będzie dobre rozwiązanie, że mają lepszą wytrzymałość. No ale nie okazało się inaczej, z pół roku podziałały i ponad dwa tysiące poszło. No jeszcze coś tam może zyskam ze złomu, ale to tam jakieś nie będą też duże sumy. Ładowarki, ładowarka rozładowarki dokładnie, LiitoKala Li pięćset S. Cztery takie kupiłem. No, żeby jakoś w miarę sprawniej, szybciej robić bank energii z ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Tak po trochę dokupowałem, pierw jedna, później dwie. Myślę, że cztery to taka optymalna wartość, żeby to szło w miarę sprawnie. Falownik hybrydowy i Solar S P L trzy K. Tak powinna cała nazwa brzmieć. dwa przecinek cztery kilowata mocy. Moc ciągła trzy tysiące watów. Regulator ładowania pięćdziesiąt amperów. Maksymalne napięcie osiemdziesiąt voltów. Ale nie polecam, jednak polecam dać takie niskie trzydzieści i łączyć równolegle, bo za dużo tracimy. No tyle, może się to bardzo się rozładuje, a to miało być o kosztach. Czyli osiemset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Kupiono na AliExpress. Wysyłka chyba z Niemiec była. Bardzo szybko doszedł, trzy dni dosłownie. Chyba w sobotę kupiłem, a we wtorek był, czy jakoś tak właśnie. No bardzo w sumie polecam. Fajne rozwiązanie. Zero problemów. Działa dobrze i fajna cena. Nie uwzględniłem tutaj w tym podsumowaniu, ale jeszcze powinien być regulator ładowania osiemdziesiąt amperowy. Taki P W M, którego używałem wcześniej. Zastąpił go właśnie, tamten kosztował coś trzysta coś złotych, trzysta czterdzieści. No będzie w rozpisce na końcu. Zamieni, zastąpiłem go M P P T regulatorem S-Smart trzy, sześćdziesiąt amperów, wysoko napięciowy, znaczy wysoko, no wyższy napięciowy, gdzieś tam sto dwadzieścia voltów nawet podłączyłem do niego, sto pięćdziesiąt niby max. No, obecnie pracuję na osiemdziesięciu, bo jednak lepsza jest wydajność, się troszkę mu się obniży. dziewięćset sześćdziesiąt sześć złotych, trochę kosztował. Taka trochę bardziej zabaweczka, bo już mam Wi-Fi, to jakieś tam pomiary można robić.
No generalnie jest ok. Chociaż myślałem, że troszkę będzie lepsza wydajność tego regulatora przy pochmurnej pogodzie. Ogniwa. No, wydaje się duża cena, to prawie trzy tysiące. A obecnie mam gdzieś koło siedem kilowatogodzin magazyn. Ale trochę są to przekłamane dane, bo to są jeszcze dużo mam ogniw po prostu nieużytych. Gdzieś myślę, że ponad tysiąc jeszcze do użycia. A użytych jest teraz, tu mam w tej ściance będzie dwieście, czterysta, sześćset. W drugiej będzie gdzieś chyba czterysta, no gdzieś tysiąc, no tysiąc zostało gdzieś. Tak gdzieś liczę. Trochę poszło do tej bateryjki, co robiłem. Jeszcze mam te płaskie, co pokazałem na jednym z ostatnich filmów. Czyli no jeszcze mogę dużo zbudować z nich kilowatogodzin. No tutaj teraz holdery i tym podobne różne elementy do łączenia, do budowy powerwalla. I tu mnie trochę zaskoczyła ta cena, <laughs> że aż tak dużo wyszło. No ale to właśnie jest trochę tym, że źle budowałem tą ściankę. Bo te koszyki mogłem dać po trzy, mniej koszyków kupić, trochę taniej by to wyszło. Te taśmy miedziane to też kosztują. Ten przewód taki masowy. Taśmy do zgrzewania takie, wkleję link, obrazek jak wygląda. To też swoje kosztują. No i jeszcze później kupowałem takie, co budowałem ostatni magazyn. Nie te holdery, co tu na zdjęciu, też wkleję link, zdjęcie. To ich dużo zakupiłem, mam jeszcze bardzo dużo w, w zapasie do budowania. Jak kupowałem na Allegro, to też trochę drożej wyszło. To w sumie też zrobiło duży koszt. Podliczając te kwoty, co tutaj są w tej prezentacji, to wychodzi piętnaście tysięcy sześćset, a mi całościowo w podsumowaniu podałem, że jest tam dziewiętnaście tysięcy. No to tak dokładnie to nie jest dziewiętnaście, tylko osiemnaście tysięcy osiemset trzydzieści siedem. Tak już bardzo drobiazgowo podchodzić. No i czym jeszcze są te dodatkowe koszty? No, po prostu nie będę wszystkiego, bo tu ten film był chyba, nie wiem, z pół godziny trwał, gdybym miał każdą rzecz omawiać i wymieniać. No a tu jeszcze jest zgrzewarka. Miałem duże problemy ze zgrzewarką, żeby zrobić. To myślę, że gdzieś tysiąc złotych spokojnie poszło.
Żeby próbować zgrzewać ogniwa. Co tu jeszcze takiego było? Patrzę, oczywiście o, trzeba było jakieś panele zamontować, czyli blachy ciesielskie, łaty, wkręty i inne takie pierdółki, to policzyłem gdzieś na czterysta złotych. Chyba B M S-ów nie liczyłem w tym. No właśnie, B M S-y to tam sto pięćdziesiąt złotych za jeden, później tam po sto złotych były. Ten kontroler właśnie P W M trzysta dwadzieścia trzy, bo go mam teraz tu. No i takie właśnie jakieś tam różne pierdółeczki. Właśnie przeglądam. Jakieś diody, o nawet też, których w sumie nawet teraz nie używam. Prostownicze. Nawet spoiwo lutownicze widzę jest w tych obliczeniach. Mówię, że dużo jakichś takich drobi, drob-, drobnych rzeczy jeszcze dochodzi. Na końcu filmu będzie wykaz wszystkiego, a dodatkowo w pliku, w opisie filmu dodam cały koszt instalacji w formacie tekstowym, co można przejrzeć. To tak trochę zrobione na niezbyt czytelnie i dlatego starałem się to w miarę jakoś tak przedstawić bardziej graficznie, żeby było łatwiej zrozumieć. Dziękuję za uwagę, to by było chyba tyle. Nie jest jakiś, wiem, super materiał, ale to nawet ciężko po prostu zrobić to jakoś tak super dokładnie. Dużo czasu by zajmowało. Ale chociaż taki zarys kosztów.